Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Do trzech probówek z wodą destylowaną i roztworem fenoloftaleiny dodano kolejne niewielkie ilości wodorku wapnia, tlenku wapnia i metalicznego wapnia. Do wylotu probówek zbliżono palące się łuczywo. I podpunkt A. Narysuj schemat doświadczenia chemicznego. No to do trzech probówek w każdej będziemy mieć wodę i roztwór fenoloftaleiny. Trzy probówki. Dodano. Do pierwszej wodorek wapnia można zapisać słownie, można zapisać sumarycznie. Tlenek wapnia i metaliczny wapń albo C A. Podaj przewidywane obserwacje. I tutaj będziemy mieć tak, że we wszystkich trzech probówkach woda z fenoloftaleiną zabarwiła się na malinowo, czyli mówimy tutaj o odczynie zasadowym. W pierwszej oraz trzeciej probówce gaz zapalił się charakterystycznym dźwiękiem, to bardzo ważne. C. Sformułuj wniosek. We wszystkich trzech probówkach powstał wodorotlenek wapnia, a wydzielający się w pierwszej i w trzeciej probówce gazem jest wodór. No i mamy napisać równanie reakcji chemicznych, stosując zapis cząsteczkowy i jonowy. To zaczynamy od probówki pierwszej. I mamy tak, wodorek wapnia. Tutaj mamy wodę, no to dodajemy do niego wodę. Nie ma co myśleć. Tworzy nam się tutaj wodorotlenek wapnia i jeszcze ten wodór nam się tu będzie wydzielał. Ok. Co my tutaj zauważamy, że z tej strony mamy dwa tleny, tu jest tylko jeden, dlatego przed całością dajemy dwójkę i ten sam, sam zwiększa nam się tutaj wodór, no to tutaj też dajemy dwójeczkę. Teraz wszystko nam się zgadza i przechodzimy do zapisu jonowego. Tej pierwszej części równania nie dotykamy, przepisujemy tak jak jest. Natomiast tutaj będziemy mieć C A dwa plus, tą dwójkę do przodu, dwa O H minus plus dwa H dwa i do góry. Ok. dwa. Tlenek wapnia H dwa O i mamy. Oczywiście C A O H dwa razy wzięte. I co my tutaj zapisujemy? C A O, H dwa O i tak jak było wcześniej. To ma wartościowość dwa, to ma jeden, czyli będzie C A dwa plus, to wyrzucamy do przodu, dwa O H minus. I trzeci, że mamy metal plus wodę. Daje nam to C A O H dwa razy wzięte i tak jak w przypadku pierwszym, w tej reakcji mamy tutaj ten wodór. I co my tu zauważamy, że znów tutaj są dwa tleny, tu jest jeden, dajemy dwójkę, tym samym mamy cztery wodory, ale tu mamy dwa i kolejne dwa wodory, wszystko nam się już zgadza. Przepisujemy C A, dwa H dwa O i mamy C A dwa plus plus dwa O H minus plus H dwa pyk. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.